Ho, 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 ho. Like and subscribe.
Uuu, kochani, zimno w ogóle, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was już, witam Was już we vlogmasie świątecznym. Dzisiaj mamy Wigilię, także jak widzieliście, przygotowujemy się. Posprzątałam sobie, idę teraz na cmentarz zapalić yy, znicze, no i resztę będę się kąpała w pieniądzach. Taka tradycja. No i powolutku, powolutku, koło piątej, koło siedemnastej będziemy jeść kolację wigilijną, także, także się już nie mogę doczekać. Chłodno, śnieg mamy, także jak widzicie, cieszę się bardzo, bo jest śnieg, jest biało, także takie, o takie, o takie święta marzyłam. Idę, o, ślizgo. Jest? O ja cię! Zjadł jakie ciastko, czy nie? Zjadł? Ej, zjadł! To jest Bartusia chyba. To jest dla Bartka. A to jest dla Kamilka, widzę. Tak. Co to masz? Wow, a Kamilek, to masz tu? Wow, co ty masz? Wow.
No, my już po Wigilii, po jedzeniu. No i od razu Wam pokażę prezenty, jakie dostałam. No to pierwszy prezent, taki kołdra. Także mam nadzieję, że dzisiaj będę ją testowała i będzie cieplutka. Drugi prezencik dostałam jakiś taki masażer do głowy, także będę sobie masowała, bo chyba tak potrzebuję, bo mam troszeczkę tak, wiecie, yy, takie napiętą tą głowę i może mi to pomoże. Aczkolwiek mówiłam o masażeru takim tańszym, no ale wzięła elektryczny, no to przetestujemy. No i kolejną rzecz, którą dostałam, to książkę. Chciałam taką właśnie Natural Face Lifting, yy, więc będę teraz, wiecie, nie będę potrzebowała jakiejś medycyny estetycznej, tylko będę książkę <laughs> miała, nie śmieję się, ale no ale chcę przetestować po prostu akurat yy, tej autorki tą książkę. Obserwuję ją też na Instagramie, także jestem ciekawa, no i tylko po prostu trzeba praktykować, nie? No. Także takie prezenciki otrzymałam. No i jeszcze sobie otworzymy kalendarze adwentowe, kochani, bo nie otworzyłam sobie jeszcze dzisiaj, także idę po kalendarz. No to sobie otwórzmy dzisiaj dwadzieścia cztery kule. Także taką kuleczkę mam. dwadzieścia cztery. Co tu mamy? Jakieś takie... O, i napisał, we wish you a sparkling Christmas and a wonderful New Year. O, to jest chyba opaska, tak mi się wydaje. Czy co? Zaraz zobaczymy, co to jest. A nie, to jest na nadgarstek. No myślałam, bym bardziej chyba wolała na opaskę, bo w sumie na nadgarstek co ja z tym zrobię? Do czego jest na... Do czego to jest? No nie wiem. Dobrze, sprawdźmy teraz Bale i dwadzieścia cztery. O, tu mamy pełnowymiarowy myśl produkt, co nie wiem, retinol oil. Kolejny kalendarz otworzę już ze słodyczami Bartuś. No otwórz. dwadzieścia cztery mamy. Tutaj to jest dwadzieścia cztery. Taki już większy kalendarz. Czekaj, gdzie to mamy? Tu. No, otwieraj. Wow, wyciągnij, pokaż, jaką mamy czekoladę dużą. Patrzcie, jaką czekoladę mamy. Także coś w końcu w tym kalendarzu jest bardziej zaskakującego, czyli taki ostatni jeszcze. Czekajcie, gdzie ja to mam? Okej, mamy z herbatką jeszcze. I herbatka Weiser Winter Punch. Winter Punch. Po co do, do tych nadgarstek? Powiedzcie mi. Sprawdzę sobie w internecie też pewnie, ale jeżeli wiecie, to dajcie znać.
X
Skąd ty to masz? Czemu ty masz to moje?
Bartek, skąd ty masz to tu?
Tak.
Myślę, że dzisiaj już skończymy to, więc będę teraz się relaksowała, odpoczywała. No i pewnie się już widzimy w jutrzejszym.
Z Bartusiem.
Tak, będę się relaksowała z Bartusiem. No i widzimy się już w jutrzejszym dniu. Także kochani, mam nadzieję, żeście spędzili tą Wigilię w przyjemnym gronie, pojedliście sobie, no i odpoczywajcie resztę. Także widzimy się już w kolejnym dniu. Pa!
Pa.
I oglądamy Kevina. Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was już w pierwszym dniu świąt, czyli mamy dzisiaj Boże Narodzenie dwudziesty piąty, także się ogarnęłam troszeczkę, byłam się pobawić z dzieciaczkami, a teraz czas dla mnie. Prawdopodobnie jak będę miała taką chwilę czasu, to chciałabym sobie poplanować już, zacząć planować już, bo troszkę zaczęłam, ale wiecie, teraz sobie chcę już popisać. Lubię to robić, relaksuje mnie to i tak dzisiaj taki czas idealny na to, więc tak sobie chyba zrobię, ale za ten czas jeszcze chwilę relaksu. No i kochani, wzięłam się już za planowanie, jak widzicie, długopisy, zeszyt jest wszystko, także planuję. No ale właśnie siostra mi przerwała, także idę się napić z nią kawy. E, no i tak, tak wiecie, dzisiaj to po prostu takie moje planowanie jest tyle, ile dam radę, tyle, ile mm, będę miała na to czasu, bo wiadomo, że chcę też spędzić ten czas z rodziną, tyle, ile mogę, ale też chcę mieć ten czas taki dla siebie, więc, więc po prostu taki będę sobie starała mieć ten taki balans. Idę napić kawy się i wrócę do Was pewnie później. Idziemy się kawałeczek przejść, bo tak siedzimy, siedzimy i stwierdziłam, że akurat Bartusia wezmę. No i idziemy na krótki spacerek, nie? Bartek? Tak, mówi tak.
Do domu.
Co jest? Ciężarówka?
Widzisz, co to jest?
I sobie spacerujemy, spalamy kalorie. Piękna, mamy, piękną mamy dzisiaj zimę, świątecznie jest, zimowo, tak jak ja lubię. Chociaż tyle dzisiaj dla odmiany zrobię, a resztę dalej będę sobie planowała. Ale chciałam, żeby się chociaż trochę przeszedł on też. Do Milusi koleżanka przyszła, więc ma się z kim bawić, a nie Bartek?